Witamy na konferencji B C C for the Future i w studiu konferencyjnym. Ja się nazywam Robert Kamiński, reprezentuję Business Centre Club i nie reprezentuję tej organizacji sam, bo jest ze mną prezes, pan Jacek Goliszewski. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, bardzo miło, dziękuję za zaproszenie.
Nie tylko, nie tylko prezes B C C, ale także twórca konferencji B C C for the Future.
No, współtwórca powiedzmy, no, z kilkoma osobami, między innymi z panem także.
<laughs> To mały ukłon. Panie prezesie, to już trzecia edycja, czyli model działa. Jak się robi taką konferencję? O czym ona jest i czym się wyróżnia na bogatym tle innych wydarzeń biznesowych w kraju?
No, przede wszystkim zadaliśmy sobie pytanie w, o liderów jutra, jak wskazuje sama nazwa konferencji, to jest jedna rzecz. I druga rzecz, no, zastanowiliśmy się, jakie tematy będą tutaj dominujące, jakie będą potrzebne, co cechuje tego lidera przyszłości, no bo czasy, w których działamy, są niezmiernie dynamiczne, niezmiernie turbulentne, zmienne. Ja już tak wielokrotnie to powtarzam, ale mówimy tutaj o świecie V K, bani, parafrazując książkę Nicolasa Taleba, Czarne łabędzie, a więc świat niejednoznaczny, kompleksowy, kruchy, niepewny, nielinearny. No i y, gdzie problemem jest przewidywanie, prognozowanie przyszłości, bo znaczy metody w oparciu o statystykę, racjonalność zawodzą. I to był punkt wyjścia do tej konferencji. Drugim punktem, y, czy taką przesłanką, nie będę ukrywał, było y, upamiętnienie założyciela, wieloletniego prezesa B C C, mojego brata Marka Goliszewskiego, z którym rozmawiałem wielokrotnie na temat przyszłości gospodarki, który właśnie widział przyszłość tej gospodarki w gospodarce opartej na wiedzy, innowacyjności, e, inicjatywie i to widział przede wszystkim jako zadanie dla młodych przedsiębiorców. Więc sama konferencja B C C Liderzy Jutra, ale częścią składową, integralną są właśnie nagrody czy wieczorna gala, na której wręczamy, jak powiedziałem, nagrody Wizjonera Polskiej Gospodarki w czterech kategoriach dla firm członkowskich, w dwóch kategoriach innowacyjna firma, innowacyjny startup dla firm spoza klubu.
Jesteśmy na początku tej rozmowy, a już kilkakrotnie użył pan słowa przyszłość, nie tylko w nazwie konferencji. Zapytam w związku z tym, jak pan widzi przyszłość polskiej gospodarki za pięć, dziesięć lat? Czy to jest w ogóle perspektywa zbyt odległa, żeby wróżyć taką przyszłość? A jeśli tak, i może doprecyzuję kontekst też, czy w tej przyszłości raczej będą ważni liderzy, którzy postawią na sztuczną inteligencję i rozwiązania technologiczne, czy może tacy, którzy postanowią być ludzcy i zostać ludzcy w tym, w tym biznesie? Jak widzi pan tą przyszłość?
Czy oczywiście prognozowanie na pięć czy dziesięć lat jest obarczone olbrzymim błędem, ale powinniśmy oczywiście również w takich kategoriach myśleć. Jest taka metoda, metoda scenariuszowa, więc możemy wyprowadzić dwa, trzy scenariusze, optymistyczny, średni i może bardziej pesymistyczny i według nich działać. Jeśli chodzi o przyszłość gospodarki polskiej, to bym widział w dwóch aspektach. Pierwszy aspekt to jest aspekt otoczenia gospodarczego, który jest.
No i to otoczenie niestety nie jest za dobre. Ja nie mówię w tej chwili o tym e, otoczeniu takim no, biznesowym, ale mówię regulacyjnym. E, Mamy wysokie e, koszty finansowania, mamy najwyższe w Europie ceny energii, mamy e, duże, znaczy mamy nieprzejrzystość i bardzo skomplikowany system podatkowy. My niedługo będziemy mieli w dwa tysiące dwudziestym szóstym, siódmym luki na rynku pracy, nie tylko ilościowe i jakościowe, czyli brakuje pracowników w odpowiednich zawodach, więc ta przyszłość na pewno będzie determinowana przez nasz rząd, który powinien moim zdaniem stworzyć o wiele bardziej przyjaźniejsze i bardziej zachęcające warunki dla rozwoju przedsiębiorczości czy przedsiębiorstw. To jest jeden kierunek. I drugi, no to już jest taka, powiedziałbym, skala mikro, a więc ze strony przedsiębiorstwa. No potrzeby, potrzebujemy naprawdę liderów jutra, tak jak już mówiłem w moim wykładzie, kreatorów w świecie W K i bani. I ci kreatorzy W K i bani no muszą cały czas nadzorować to otoczenie pod kątem wyzwań i szans, które stwarza, ale również ryzyk, identyfikować te e, sprawy, które mogą mieć wpływ na rozwój i poprawę konkurencyjności firm. I mówię, to jest niezmiernie ważna sprawa, podjąć decyzję, co dalej z nią robimy. Bo jest wiele firm, czy Kodak, czy Nokia, które po prostu w pewnym momencie przespały e, te czynniki w, w, w otoczeniu, nie doceniły ryzyka, czy czegoś nie zauważyły i po prostu już są poza, poza rynkiem. No i trzecia sprawa, która będzie siłą napędową i powinna być, to jest po prostu, to są te nowe technologie, o których pan mówił. Polska dołączyła niedawno do dwudziestu największych gospodarek świata, ale ten awans, ten wzrost gospodarczy oparty jest głównie na konsumpcji wewnętrznej, taniej pracy i dostępności pracowników. Na dłuższą metę są to po prostu bardzo no, słabe motory wzrostu, a niektóre są na wyczerpaniu. To, co, czego potrzebujemy i Polska, to jest po prostu wzrost jakościowy w oparciu o inwestycje, w oparciu o innowacje. I mówię tutaj o inwestycjach energo- i kosztooszczędnych, ale również to, o czym pan wspomniał, inwestycjach opartych na sztucznej inteligencji. Robotyka, automatyka, przemysł pięć zero, analityka predykcyjna, czaty G P T. I tu niestety jest bardzo, bardzo dużo do zrobienia. Tylko dwa przykłady. W corocznym konkursie, znaczy rankingu innowacyjności ogłaszanym przez Komisję Europejską Polska zajmuje czwarte miejsce, ale od końca. Na, na badania i rozwój wydajemy dwanaście miliardów euro. Wydaje się to dużo, ale jak jeżeli porównamy ze Szwecją, plus minus taką samą, ale w zasadzie większą, to jest, wydają oni trzy razy, trzy i pół raza więcej. I generalnie, generalnie już nie mówię o tych inwestycjach w nowe technologie, ale, techno, ale inwestycje od wielu, wielu lat po prostu w Polsce są na krytycznie niskim poziomie, bo to jest około siedemnaście przecinek trzy dziesiątych procent w stosunku do P K B. Tylko dla porównania, Węgry i Czechy mają ten poziom na poziomie dwudziestu siedmiu. Przedsiębiorcy boją się ze względu na niestabilność prawa, na nieprzewidywalność, wysokie koszty finansowania, po prostu inwestować.
Wspomniał Pan bardzo ważną rzecz, czyli ten niski poziom e, inwestycji w Polsce.
Co B C C może robić albo co robi, żeby wspierać albo inspirować rząd do e, takich regulacji albo deregulacji, żeby ten poziom inwestycyjny był większy? I drugie pytanie, e, też odnosząc się do, do Pana wypowiedzi, o odwadze przedsiębiorców. E, co można zrobić, żeby liderzy polskiego biznesu byli jeszcze bardziej odważni i jeszcze mieli większe zamiłowanie do ryzyka inwestycyjnego? Jak, jak wzmocnić te inwestycje w Polsce?
Znaczy pierwsza sprawa, tak jak powiedziałem, no, musi być stworzone y, przyjazne otoczenie przedsiębiorcom. Inwestycji, y, przedsiębiorcy się po prostu wstrzymują z inwestycjami ze względu na tą niepewność, nie tą niestabilność. No, od dwóch lat w zasadzie apelujemy do pana ministra Domańskiego o przeprowadzenie dużej reformy podatkowej. Nie mówimy, że C I T ma wyglądać tyle, V A T ma wyglądać tyle, tylko po prostu wskazujemy na nieefektywności i na pewne no, przebiurokratyzowanie regulacji gospodarki. Nie wymaga to jakichś dużych spraw do, do poprawy. Tak jak powiedziałem, koszty energii czy zmiana miksu energetycznego polskiej gospodarki. Koszty energii są największe, najwyższe w Europie. Automatycznie to się przez, przekłada na ceny produktów, automatycznie na koszty, w związku z czym te nasze produkty są droższe. Więc stworzenie tego otoczenia biznesowego to jest jedna rzecz. Druga rzecz, no, mamy spore środki do wykorzystania z K P O, ale potrzebna jest o wiele większa akcja informacyjna, akcja doradcza przede wszystkim dla średnich i małych przedsiębiorstw. Sektor małych, średnich przedsiębiorstw robi około pięćdziesiąt procent polskiego P K B, czterdzieści siedem procent właśnie teraz było na wykładzie, a sektor mikro to jest prawie dwadzieścia trzy procent. Więc one są często zdane na same siebie. To nie są firmy, które sobie mogą pozwolić na doradztwo i to, i to drogie doradztwo. To jest jedna rzecz. I druga rzecz, muszą być uproszczone procedury rozpatrywania wniosków. Niektóre są rozpatrywane przez rok. My nie mamy po prostu czasu. Więc to otoczenie, które by zachęciło przedsiębiorców do inwestowania. Do tego potrzebne by były ulgi inwestycyjne, ulgi podatkowe, które by zachęcały przedsiębiorstw do po prostu badania, rozwoju nowych technologii, wprowadzenia in, innowatorskich rozwiązań. Powinniśmy też absolutnie stworzyć zachęty dla młodych, ambitnych, innowacyjnych naukowców i młodych przedsiębiorców, no bo oni najlepiej rozumieją technologię, tworzą najlepsze startupy i wprowadzają innowacyjne produkty i usługi. I oni będą stanowić o przyszłości e, polskiej gospodarki, o rozwoju i poprawie konkurencyjności. Także to są rozwiązania systemowe, leżące po stronie państwa. Również wzmocnienie biznesu e, i państwa w zakresie tych nowych technologii, tworzenie klastrów innowacyjności, e, klastrów technologicznych, jak również mieszanych e, funduszy venture capital, mhm. które by inwestowały w prekursorskie rozwiązania. To by było na temat tworzenia otoczenia i zachęty dla przedsiębiorców. Natomiast jeśli chodzi o, o samych liderów, żeby inwestowali,
No bo właśnie, jest Pan panelistą na konferencji B C C for the Future, ale także przysłuchuje się Pan innym panelom.
e, z dużą uwagą. Jaki przekaz dla przedsiębiorców płynie w, z, tej, z tego naszego dzisiejszego dnia konferencji?
Przekaz taki płynie: bądźcie odważni i bądźcie kreatorami tego świata W K Bani. Już powiedziałem w swoim wykładzie, my potrzebujemy mniej wizjonerów, bo już czas wizjonerów powoli mija, natomiast potrzebujemy kreatorów, czyli tych, którzy by, jak powiedziałem, identyfikują otoczenie, patrzą, gdzie są ryzyka, szanse zagrożenia, czy też szanse, e, znaczy szanse zagrożenia, ryzyka i po prostu podejmują decyzje dla przedsiębiorcy, czy to jest dobre, czy to jest złe, e, jak poprawić, czy poprawia konkurencyjność i mało. Mało tego, muszą być taki project managerami, to znaczy przełożyć teraz te pomysły na działania strategiczne i operacyjne i jeszcze dodatkowo nadzorować efektywne ich wdrożenie. To wydaje się dużo, ale e, no to jest moim zdaniem ten kreator świecia W, świeci W K i bani. Jeszcze jedna sprawa z naszych doświadczeń, z naszych badań wynika, że po prostu e, decydenci, menedżerowie topią się w mikrozarządzaniu. Nie mają tej odwagi, żeby delegować, nie mają tej odwagi, żeby pewne rzeczy odpuścić, mniej kontrolować. Muszą mieć czas, muszą mieć się kształcić cały czas, muszą mieć wiedzę po to, żeby być no, właśnie tym wizjonerem W K Bani.
Panie prezesie, jest pan sam już od kilku lat liderem B C C. Zarządza pan organizacją, ale też w pewien sposób spółką, bo jest to biznes.
Mhm.
Jak się zarządza firmą, która, bo musi pan zarządzić i firmą, i trochę rozumieć całe otoczenie biznesowe, bo nasi członkowie są z wielu różnych branż. Czyli jakby ma pan podwójną rolę lidera, zarówno w organizacji, jako też trochę lidera przedsiębiorców. Jak sobie z tym poradzić? Jak zarządzać takim organizmem?
Znaczy przyznam się, że no pomimo wszystko, że na zewnątrz to jest Związek Pracodawców B C C albo samo B C C, to jest jedna skomplikowana struktura. Mamy różnego rodzaju komisje, mamy róż-, ekspertów, mamy różnego rodzaju gremia, jak Rada Organizatorów, Rada Główna, e, mamy gospodarczy gabinet cieni, więc to jest dosyć skomplikowana materia. To jest jedna rzecz. No, e, czasami zastanawiałem się, że fajnie by było, jakbym tylko musiał produkować, nie wiem, uszczelki czy jakieś opakowania. Logistyka, produkcja, sprzedaż. Tutaj mamy no, bardzo szeroki wachlarz usług. Od pakietu usług dla przedsiębiorców, wspierających ich w zarządzaniu, w przywództwie, ale również yy, yy, dostarczanie im różnego rodzaju usług, jak newslettery, jak panele tematyczne, jak organizowanie biznes mixerów, e, wspieranie ich w sprzedaży, w kontaktach, w relacjach networkingu. Mamy drugą e, część naszej działalności, to jest właśnie wpływanie na przyjazne otoczenie e, dla przedsiębiorców gospodarcze. I tu jest Związek Pracodawców B C C, to jest już nasz udział w Radzie Dialogu Społecznego, to jest nasz udział w W komisjach senackich, w komisjach sejmowych, spotykanie z przedsiębiorstwami i cały czas no, pukanie i delikatne wpływanie na ministrów, na poszczególnych decydentów. Róbcie w kierunku biznesu, potrzebujemy to i tak dalej, i tak dalej. I to jest dosyć skomplikowane, tak? Bo jak powiedziałem, no, wolałbym produkcję jednorodną albo nawet zdiwersyfikowaną, albo produkcję, albo produkcję usług, a tu jednak jest skomplikowany mechanizm i organizm.
Złożony, ale w B C się nie da inaczej.
No nie da się, nie da się, tak.
Tylko takie rzeczy robimy. Na koniec zapytam, bo też obserwując takiej codziennej naszej współpracy, zarządza pan, panie prezesie, ogromną ilością informacji codziennie, każdego dnia, bardzo różnych, z różnych i branż, i życia samej organizacji. Czy zdarza się panu na jakieś pytanie odpowiedzieć nie wiem? Czy to już jest taki luksus, na który prezes B C C sobie nie może pozwolić?
Nie, wie pan co, to nie chodzi o luksus. Absolutnie chodzi o luksus, tylko ym, jak sięgam wstecz w moją, że się tak wyrażę, drogę zawodową, to tak jak widzę, miałem e, przystanki, które mi pozwoliły zebrać bardzo duże doświadczenia w różnych sytuacjach i z różnymi ludźmi. Bo generalnie dłuższy okres czasu byłem w Niemczech, tam skończyłem studia i od prac fizycznych dorobiłem się, że się tak wyrażę, asystenta profesora. Później byłem po jednej stronie barykady, a więc w doradztwie, realizowałem różnego rodzaju projekty w, w Polsce, w Rosji czy w Niemczech. Później byłem po stronie managementu liniowego, dyrektorem finansowym, członkiem zarządu kilku firm. No i też liznąłem, że się tak wyrażę, trochę nauki, bo obroniłem doktorat na Uniwersytecie Warszawskim. I to wszystko no, dało mi takie spojrzenie top-down, że no, w zasadzie nie ma, czy są naprawdę bardzo mało pytań, do których, w których odpowiadam nie wiem. Bo zawsze takie no, spojrzenie top jest. Oczywiście nie znam się na tych szczegółach, ale no, jakąś zawsze drogę, zawsze odpowiedź zawsze znajdę.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i państwa gościem był doktor Jacek Goliszewski, prezes Business Centre Club.